Mamy meczyk, testujemy mapę MILLS, co Valve nam zaprezentowało drugą mapkę, bo ta Terra mapa to jest 2,5 na 10 moim zdaniem. Sunset od Valoranta, ale możliwe, że to Valorant pod troszkę Santorini. Podobna mapa jest ogólnie, jakby reskin, nie? No dużo się nie napracowali. No ale zaraz zobaczymy. Patec odcinek wrzucił. Nie oglądałem żadnego jeszcze Pateca odcinka. Ale tam pewnie z godzinę, półtorej to trwa.
Dobra, co tu się dzieje?
Co? No Karen, patrz, gdzie jest resp lepiej, ty. Żeby wyjść z niego.
Ty, mam jakieś mleko takie na tej mapie.
No właśnie.
Rozmazane jest wszystko.
<laughs> Kosik jesteś?
No jak?
Kamszot na mordzie. <laughs> Karen na wejściu. <laughs>
Ej, nie no, ta mapa jest fajna.
No zobaczymy teraz właśnie.
Wiatraki tu są.
You shut up, all of you. All of you shut up.
Ale pysk. Ej, ogólnie to
Ogólnie to
ta mapa jest o wiele lepsza od tamtej, nie?
ta pasta berledzie to ja rady muta.
Dobra, mutek.
Cealaltă partă, cealaltă partă.
Szelata parta, szelarta parta.
Ej, czemu ja go słyszę dalej?
You are from Romania. Ah. You know what does it mean? Me neither.
Biegną w stronę A, ej, ej, ej.
Hey, what the?
Kosik! I tej. Kurwa, jakieś granaty lecą. Ej, nie widzę typa prawie tam, nie? O kurwa, tam można wyjść. Jak to head nie był? On site one guy. Nic nie weszło, nie? Chocolate Frog, dziękuję bardzo za trzeci miesiąc premika.
Ty, Karen się zabił chyba. <laughs>
Co?
No do wody wszedł jebany i umarł.
Nie można wchodzić do wody.
Co, Karen spadł?
Tak, do wody wszedł i go...
<laughs> Chyba jest B. Tu jeszcze nie byłem. O ten też skacze.
Słuchaj.
Lotnik.
Ładnie. Kosik ze swoją bronią.
A jak?
Ej, ale ta mapa już bardziej się nadaje na competitive, nie? Tamta pierwsza, ta Tera, to jest taka tragedia, że... Ech, muszę kupić, bo oni będą mieli te... Nie no, ta mapa jest o wiele lepsza. Przecież Tera to do fiuta się nadaje co najwyżej.
Poda coś, biegną.
Pomóż mi! 1-0.
Idą A. Jeszcze jeden. W wejściu był Kosik, ale uciekł. He go back from A. Ten to nie wiadomo gdzie jest.
Sorry, sorry.
Nie wiem, albo w smoku, albo gdzieś... Ta mapa jest lepsza o wiele od tej Tery. Tutaj daję ocenę taką... Jak na razie... Takie 5,5 na 10, o. Thanks.
No problem, bro. A ja mu rzuciłem.
Ja wziąłem.
<laughs>
Idę midem.
Pana to.
One mid.
Sorry.
Dzięki. Skąd ten typ się wziął, nie? Ale ciepły nejda.
Nogi.
<laughs> Nie no, ta mapa jest też ciasna, Robią te mapy ciasne takie.
Nie no, ta Tera to się nie nadaje do niczego, jak dla mnie nie porobią. A ta mapa jest okej w miarę. Ale zauważycie, że jeszcze haksa chyba nie ma? To jest fenomen jakiś. Nie wiem, czy tam typ może mi wyjść? Chyba tam nie, tu może, nie?
Throwing a grenade.
Na A? Na B?
Ta smoke jakiś.
One. Ja skracam B. A,
Incendiary.
Co tu się dzieje, ty?
Ej, plecy dostałem!
A ty kosisz na tych turniejowych
No ja. Moja mapa.
rękoma.
Incendiary out. Smoke. Throwing flashbang.
Ja, że go zabiłem.
Ale kosisz, Bartosz. Na tych turniejowych.
Wiesz co?
<laughs>
Bo to mapa jest dla takich botów jak ja.
Ej, ej.
Bartson, ostatnio były promocje na Media Expert, to chyba były do 3200 z montażem klimatyzacji.
Dawaj, tutaj cię podrzucę.
A idą. Ze dwóch. Kosik, fleszuje ci. O kurwa.
Nie widziałem. Kurwa, jeszcze jeden po prawo.
Do you want AWP?
<laughs> Nie no, możesz grać.
Chcesz AWP?
Nie, nie.
Nie no.
Graj, bo ja nie trafiam.
Dobra, pyknę. Nie no, ze znajomymi okej, ale ja zrobię chyba taką serię na turniejowych, wszędzie globala wbiję.
Go, go, go.
Bo i solo, to będzie ciekawe doznania będą.
Throwing fire.
Can you boost me?
Z jakiej firmy mam klimę? Daikin.
No, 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 never mind.
Flashbang.
I think B.
Deploying flashbang.
No turbo pik był.
One more.
One tip.
Jeszcze jeden. Panda z lukiem.
Jesz.
Ej, w ogóle moim zdaniem nie widać modeli, jak są na tej cegle.
Z cegłą się trochę zlewałem.
No, no. No ale tu przecież Valve nikt nie pomyśli.
Remove any doubts in your head.
Tego Tero się zlewa.
It's us or them.
Come again, come again.
Czy daje radę klima? No jasne, że daje radę, sama nie dać. One more mid. Going A. Czy ja bym ja tam blokuję? No i chuj. Panda. On mid.
Throwing a grenade.
Tam w wejściu po prawej był ciepły. Z digielkiem.
Flashbang.
No i z digla, nie? Panda ze Szwecji.
Kurwa, gdzie ja go słyszę?
Co ty w szoku jesteś? Pieniądze mi wysyłasz?
Charlie podkreślenie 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 X. 100 złotych. Uszanowanko uśmiechnięta buźka.
Charlie, wariacie, dziękuję za stówkę. Bardzo serdecznie i zdrówka życzę.
Okay.
Bardzo dziękuję.
Where is B?
Bardzo dziękuję za stówkę, wariacie. Żeby nie było tak ciepło lato u ciebie, bo u mnie tak wychodzę, to się roztapiam normalnie. Jest tak ciepło, może dlatego te kleszcze z Afryki do nas przyjeżdżają. Ja zrobię przysiadu za 500 zł. Nie robię przysiadów. Za punkty kanału tylko.
Klima mi się rozwaliła, no Hasran. Twoje głupoty też tak ciepło jest. No i polski fifrany, i o to chodzi, no. Jeśli można, Media Expert Plus to jest najlepsze, co może być. Serio. To jest taki sztos. Macie 100 dni na oddanie, kupujecie sobie procesor i go oddajecie.
Ty, ale te Tero mają strasznie daleko na TBS, chyba na mapce, jak ten spawn jest daleko.
Ha! I kupujecie nowy. I znowu 100 dni.
Let's have at it, mates. Smoke.
Ej.
Laying down smoke.
Boost me.
A, ej, ej, many guys.
Boost, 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 boost.
Koci flashuje za ciebie, czy nie?
Mid one.
Nie, nie, uciekam. Coś tam jeszcze tupało.
Ej,
Ej, chyba ci.
No.
Tam przy łódce gość stoi daleko.
Mid jeden wchodzi do B.
Testuję miejscówę. A, dwóch wchodzi.
Jeden mało ma.
Midem wchodzi.
Incendiary out.
Ho, ho!
Ale forma.
Poszło! Ale znalazł, masz Kosi kawupkę.
O.
Chwila, że za tym filarem czy
Wszyscy cię.
No, no.
nie widział?
Ciekawe, ciekawe. Się czaił.
Come on, come on, chop chop.
Jakiś podejrzany. To panda był pewnie.
Incendiary out. Smoke. Grenade out.
To AWP na midzie dwóch jeszcze tam.
Ja nie wiem, ile kul weszło w niego, no. W tym smoku.
Chyba w nogę mu trafiłem. Chyba nie.
<laughs> Chyba nie.
<laughs>
<laughs> Uważaj ciepły na... No, Escobar. Escobar.
Witam, witam wszystkich, witam. Krillbla, witam. Melduneczek. No, ciepły w klaczu. Tu rotacja to 5 trwa trwa.
Daleko są rotacje, nie? 3 lata się leci z jednego BS-a na drugi.
Dobra, hajsu zaczyna brakować. Jak się mapa podoba? No powiem ci takie 5,5 na 10. Nie jest tak ta mapa Tera. Ta Tera to się w ogóle nie nadaje do niczego, nie? Nawet ta turniejowy. Co ty w szoku jesteś?
Tam Kościk jedziesz?
Tak.
Pieniądze mi wysyłasz?
Charlie podkreślenie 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 X. 100 złotych. Przyjemny 19 5 stopnia, lekka chmurka, zbiera się na deszcz, wpadaj do Norwegii.
Ty w Norwegii, dzięki za następną stówkę, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za następną stówkę, wariacie, nie?
One mid.
No w Norwegii to na pewno fajnie. They pushing mid. Midem idą, ty.
No, sir.
I znalazł mnie. Trzech.
Trzech na...
Dzięki za stówkę. Melduneczek jeszcze raz, Charlie. No to u ciebie jest taka fajna temperatura. U nas to 33 stopnie w cieniu, stary. W słońcu 40 i żyj. Ale czy ja powiem, czy te mapy są ładne? Wiesz, jakoś nie wydaje mi się, żeby one były jakoś ładne, te mapy. Wydaje mi się, że na silniku Source 1 to bez problemu mogliby zrobić też takie mapy, nie? Nie wiem, ja to lubię, jak jest taka temperatura 22 stopnie, tak? 24 max, nie? Więcej nie. Karen, koluj, gdzie idziemy?
Dawaj B.
Chuj, dobra, ja lecimy B. Daleko trzeba biec w ogóle.
No.
Jest strasznie daleko.
Flashuję jak... Jak. Kur...
Od głowy jeden.
Ha! Bez, fajny head.
Dobra.
Dobra, za mocni są. No, trzeba standardem pograć, panowie. Dobra, gram teka.
No 25 stopni w lato to był luks.
Move it, move it.
Schody na górę są.
O, tu sklep z ziółkiem.
Throwing a flashbang.
Oni tu mogą być.
Throwing smoke. Grenade.
Plecy dwóch, plecy dwóch, ja zostawiłem. Oni mają info, że A jest. Cofnijmy stąd, cofnijmy stąd. Zostań ze scoutem.
Jeden na A to scout leży.
Ja cofam.
I'm setting the bomb.
Respa leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ładnie. Kumpla... No ale kumpla wystawiłem, żeby wygrać rundę, stary, bo ja wiedziałem, jak zostawię typa, no to wygramy rundę, nie? Nie no, kątów jest... Siema Wizard, za dużo kątów jest na tej mapie do sprawdzenia, nie?
Come on, come on, let's go. Smoke.
One mid.
B300.
Ma zero na midzie. Wagner, dziękuję za primika. Mam nadzieję, będę dobrze się bawił. Melduneczek, szefie. Witam, witam. Tak, Nikram. Na wszystko działa to, no. Nie, znaczy wiesz, tam są jakieś, że gry nie możesz zwrócić, o ile wiem, tak? Jakieś tam są, ale to jest w prawie w ogóle konsumenckim, tak? Że płyt nie możesz zwracać, jakieś tam depilatorów do higieny.
Wody.
One from B dead.
Przeskakuj na mapie
More dead from B.
A, Ace'a.
A jeszcze fam jesteśmy na tej mapie, co Karen?
No jak?
Kindrek, siema, siema, witam. Dzisiaj reset elo, ale to w nocy, tak? No, czy 1 lipca chyba. To jest, no, ale nie wiem, czy o której, czy o trzeciej będzie ten reset, czy prawda. No ale i tak można grać, nie?
O, gdzie w ogóle tam w prawą stronę spadł. Plecy macie.
My w piekarni.
Jeden króci B.
Z.
Tam jeszcze jeden krócił, jeszcze jeden krócił.
Dobra, dawaj się.
Throwing smoke. I'm planting the bomb. Smoke!
Idzie od CT. Ja w smoku się chowam.
They cannot stop us now.
Maciek, kiedy oglądamy jakiś turniej? Wiesz, to jest przerwa wakacyjna do połowy lipca, więc no na razie nie będzie turniej, dopiero po 15. No Bonzej, możesz tak robić, no.
This is what we have been working for.
Midem coś biegł.
Jest.
Throwing a flashbang. Grenade!
No, hit.
Mid.
O.
<laughs> Cześć, Bartosz.
Ty zabiłeś tej pason?
Jeśli.
Chyba nie tu.
<laughs> Escobar do Pokebola. Ale ta mapa musiała być przerobiona, trochę mniejsza na pewno, no.
O kurwa, tam w tym magazynie po prawej.
Dobra, Karen w klaczu. Spikar.
W piekarni.
Spokojnie, Karen, to... Ładnie. Easy. Dzięki ciepły za gierkę. My na premki z chłopakami, czy na Faceit. No i ładnie, kurwa. Grana znowu człowiek na topie.